Witajcie kochani, dzisiaj jest 17 dzień października 2021. Ruda Śląska. Chciałem pokazać iskra ze Śląska, Ruda Śląska. I oczywiście na Syjonie jest zbawienie. List do Rzymian czy do Pogan. 11 rozdział 25 i 6. A żebyście nie mieli zbytnio wysokiego sobie mniemania, chcę wam, bracia i siostry w Chrystusie Ojcu Emanuelu, odsłonić tą tajemnicę wiary. Zatwardziałość przyszła na część Izraela. Izrael. Aż do czasu, czas teraz się wypełnia, gdy poganie w pełni wejdą, czyli katolicy. Apokalipsa Świętego Jana, 7 rozdział od 1 do 4. Czyli z pogan, z katolików, drugie owce, Jana 10, 16. Mam inne owce, które nie są z Izraela. No ale teraz prawdziwy Izraelita to ma obrzezane serce i nie ma fałszu, nie ma obłudy, nie jest faryzeuszem, nie jest księdzem w sukience. Mateusz 23 rozdział, ale ma serce, Mateusz 5,8, czyste serce. I Rzymian 11, 26, w ten sposób będzie zbawiony cały Izrael. Jak napisano, przyjdzie z Syjonu wybawiciel i odwróci bezbożność od Jakuba. I Jakub, Izrael, pierwsza Mojżesza 35:10. Czyli mamy nazwę Izrael, a żydostwo to jest to Żydzi zamordowali Chrystusa, ale prawdziwy Izraelita nie morduje, mówi prawdę i za prawdę w pierwszym wieku poginęli, za prawdę Chrystusa. A teraz jak mówimy prawdę, to kłamcy uciekają, boją się, fałszywie oskarżają. Ale prawda jako światłość i tak przemoże ciemność, ciemnogród, rzymski kościół powszechny. Katolików Chrystus nie założył, ale iskra z Polski jest. Ja się z katolików też wywodzę. Także nie wierzę w tradycję, w księdza, w papieża. Papieża wybrali ludzie konklawem. Mnie wybrał Chrystus Król w duchu prawdy Jego. Jana 4 rozdział 14 do 24. Prawdziwi czciciele, nie fałszywi świadkowie Jehowy, faryzeusze. Czyli Jehowa już się schował i teraz mamy COVID-a. I lepiej się zaszczepić prawdą Chrystusa, bo On przyszedł w swoim tysiącletnim królestwie w 1998 roku. I prawdziwi czciciele, owce, które znają głos, nie pójdą za Jehową, za sakramentami, Trójcą Przenajświętszym. Bo w wyznaniu wiary, credo, katolicy mają, powtórnie przyjdzie sądzić żywych, ale martwych, nie mających Ducha Chrystusowego, Rzymian 8, 9.
No i te sądy już się dokonały. Mamy teraz znamię bestii. Jabłka na Śląsku tak wyglądają. Mamy teraz znamię bestii. I objawienie 20 rozdział 4 werset. Widziałem trony i usiadli na nich ci, którym dano prawo sądu. I widziałem też dusze tych, którzy zostali ścięci za to, że składali świadectwo o Emanuelu. Jezus to Emanuel. Mateusz 1,23. Głosili Słowo Boże, nie Biblię, nie Pismo Święte, nie sakramenty, ale Słowo Boże jest żywe. Hebrajczyków 4 rozdział 4 do 13. Nigdzie się nie można schować. Judasz się nie schował. Oraz tych, którzy nie oddali pokłonu Matce Boskiej, papieżom i tak dalej, zwierzęciu aż ani posągowi jego i nie przyjęli znamienia na czoło i na rękę swoją. Ci ożyli i królowali, bo Chrystus króluje, nie panuje. Z Chrystusem, Ojcem Emanuelem, Królem przez 1000 lat. Inni umarli i nie ożyli, aż się dopełnił 1000 lat. Ja się pytam, kiedy się rozpoczęło 1000 lat Chrystusa, tysiącletnie królestwo? W 1998, ale to jest inny temat już. Także Chrystus króluje w naszych sercach, umysłach, w prawdzie. I On jest odwagę nam daje. I te miasto, nowe miasto Jeruzalem wstępuje z nieba na ziemię. Także Jana 3:13, tylko sam Chrystus poszedł do nieba, zasiadł na prawicy Jego Ojca, naszego dziadka. I Chrystus stał się naszym Ojcem prawdy za Adama. 1 Koryntian 15 rozdział 22, 23. I teraz w porządku Chrystusa. Chrystus wskrzesza wszystkich. Po kolei. Poprzez wiarę, że my wierzymy, czyli jesteśmy Mu posłuszni 100%. Kto nie słucha Chrystusa 100%, to Chrystus Król nie może mu pomóc. Bo Mateusza 17:5, jego słuchajcie, jego ojciec tak mówi. I ojciec Chrystusa nie miał córek, tylko miał jednego syna, jednorodzonego. I teraz Chrystus, Immanuel, Ojciec Prawdy, Jakuba 1:18, rodzi nas z Jego prawdy. I bramy piekielne nie przemogą Jego prawdy. W duchu i w prawdzie, prawdziwych czcicieli. Także na Syjonie w Słowie Bożym jest zbawienie w naszych umysłach i sercach, w sercach i umysłach. W duchu i w prawdzie. Jezus jest Bogiem Wszechmogącym. 2 Koryntian 6 rozdział od 1 do 18 i Apokalipsa 18 rozdział. Ludu mój, wyjdźcie z niego. Czyli z katolicyzmu, od świadków Jehowy, od adwentystów, baptystów, od wszystkich, bo wszyscy są w mocy złego. 1 Jana 5:19.